O Jezus, cześć widzowie, Łukasz nie jest kurwiem.
Aha, rozpoczynamy livestream. Witamy, witamy w livestreamie. E, Kuba jest toksyczny.
Dzisiaj tak. Ty zaprosiłeś mnie, czy już nie, czy co, o co chodzi? chodzi? O.
Jesteś, czuj się oficjalnie zaproszony. Ja mówiłem
Jestem hostem, nie mogłem
Dobra, poczekajcie, bo
do, ja mówiłem do
tego zrobić.
ja wyszedłem z drużyny.
Kuby, a on wyszedł.
Wyszedłem z drużyny teraz.
No nareszcie, już się nie zapraszam.
Nie zapraszam.
W końcu się nabrał.
I jestem.
Dobra.
Luka is host. Ludzka is host.
Nie mam żadnej choroby wenerycznej, nie ubliżaj mi.
No, akurat to wiemy, że jest nieprawdą. Już uzgodniliśmy to dzisiaj. Masz prawdopodobnie wszystkie znane ludzkości choroby weneryczne.
<laughs> No mów dalej, kurwa, no mów dalej, ja cię słucham. Keep talking.
Modern talking, kurwa.
Nie modern talking, tylko keep talking. Co ty się francuskiego w szkole nie uczyłeś?
Nie, Keep Talking to jest po chorwacku.
Keep cocking.
To jest po murzyńsku.
Cockpicking? Cockpicking?
A to jest coś obok Lemon Party?
Nie, obok Lemon Party jest Assfuckers osiemnaście.
O Jezu, Łukasz, tu jest, kurwa, śmieć pierdolona.
Przecież jeszcze mnie nie ma, ty już mnie bijesz?
Już jesteś.
On już, on już cię bije, rozumiesz? Ty jeszcze, jeszcze ci się gra nie włączyła, on cię już bije.
Masz po jajkach i masz, ale cię bolą teraz jajka, ty.
I teraz się spierdoliłem z wyższej odległości niż w poprzednim meczu, a nie straciłem życia. I
Może się o coś
Bo wtedy,
dlaczego to tak działa?
odbiłeś?
bo wtedy spadłeś na dupę.
Na pienisa.
Mhm. Jest sami mi grzebie w plecaku.
Już nie grzebie, kurwa. Do Łukaszka będzie strzelał, kurwa, skurwysyn.
Zaszczeliłeś go.
Zaszczeliłem go.
Dziękuję za osłanianie mnie, kolego.
Przecież musiałem mu to powiedzieć, bo on tylko patrzył, jak tamten do ciebie strzela i się cieszył. Cicho.
Wcale tak nie było. Cie, ciebie poświęciłem.
A przed chwilą było do Łukaszka strzelasz. Jaki ty jesteś menda.
<laughs> A to jest dwulicowy kurwa cel.
<laughs> Jaką jestem żmiją dwulicową.
A, to jest taka menda, że...
O, Radek ma furkę. I mało życia.
No właśnie pytanie, czy dojedzie do mnie.
On już się widzi. Radek, dziesięć złotych, jak przejdziesz Kubę.
<laughs> Deal.
<laughs>
Ile? Ile powiedziałeś?
Dyszka.
Zadycha się sprzedaż, <laughs> kurwa, jaki wariot. No nie.
Wisisz mi dychę!
O, wiszę ci dychę.
Nie wiem, czy go ratować, czy nie, bo to, to kurwa zaraz mnie zastrzeli, jak go uratuję.
No, to nie zależy, czy chcesz dychę. Radek, ty się masz apteczkę, bo jak nie, to zaraz spadniesz. Zaraz wypadniesz z samochodu, chcę to zobaczyć, uważaj.
A Jezus, wypadłem z samochodu. O, odleczy mnie nawet taki kolega.
Chodź, robaku.
Ja nie wiem, czy to coś ci da.
Pierdolę sobie energy drinka. <laughs> O Jezus, potrącił!
No chodź szybko.
Potrącił mnie!
Potrąciłeś go!
Co za kurwa kretyn!
Kurwa.
Po co jechałeś do tyłu? Po co cofałeś?
Jaka ta gra jest zjebana.
Cofnął mnie, kurwa, potrącił.
O nie!
Kurwa!
Jak się w tej grze używa granata?
Nie trafił.
Jeszcze nawet się nie myję, trafisz granatem.
No tak.
Pojebana ta gra.
No dobrze, Łukaszu, to teraz ty jesteś party liderem.
Chyba numer dwa, ty.
Wczytaj grę.
Ale świetnie się bawiłem, fajnie się z wami gra, naprawdę.
Rewelacja.
O, Kuba się posrał ze szczęścia.
No generalnie jest taki posrany. Łukaszu, klikłeś?
Klikłem.